Bukowski to pisarz, który zyskał sławę dzięki surowym, brutalnie szczerym opisom życia. Zaczął publikować stosunkowo późno. Choć pisał od młodych lat, jego pierwszy zbiór poezji został opublikowany dopiero kiedy miał czterdzieści lat. Zanim odniósł sukces jako pisarz, przez dwanaście lat pracował w urzędzie pocztowym w Los Angeles. W swojej debiutanckiej powieści Listonosz opisał swoje doświadczenia z tej pracy. Jego twórczość była mocno inspirowana życiem codziennym i marginesem społecznym. Bukowski czerpał inspiracje z własnych doświadczeń z życia w biedzie, uzależnieniem od alkoholu, trudnych relacjach międzyludzkich i obserwacji życia na obrzeżach społeczeństwa. Jego styl, surowy i bezpośredni, często opisywał życie zwykłych ludzi, outsiderów i nieudaczników, co zyskało mu wiernych czytelników na całym świecie. Ciekawostką jest, że postać Hanka Moody'ego z popularnego serialu Californication jest silnie inspirowana Bukowskim, zarówno jego stylem życia, nałogami, jak i bezkompromisowym podejściem do świata. Teraz sięgnij po jego czterdzieści trzy najbardziej prowokacyjne i dające do myślenia cytaty, które doskonale oddają jego styl i filozofię.
Życie jest tak dobre, jak dobrym pozwalasz mu być. Miałem zły dzień, tydzień, no miesiąc, rok, życie. Cholera jasna. Szpitale, więzienia i burdele. Oto prawdziwe uniwersytety życia. Mam dyplomy wielu takich uczelni. Mówcie mi, wasza magnificencjo. Miłość to jakby zobaczyć mgłę o poranku, kiedy się przebudzisz, a słońce jeszcze nie wzeszło. To trwa właśnie tę krótką chwilę, a potem się wypala. Miłość jest mgłą, która się spala wraz z pierwszym brzaskiem rzeczywistości. Różnica między demokracją a dyktaturą jest taka, że w demokracji najpierw się głosuje, a potem dostaje rozkazy. W dyktaturze nie marnuje się czasu na głosowanie. Niewolnictwo nigdy nie zostało zniesione. Po prostu zostało rozciągnięte na wszystkie kolory. Czy są dobrzy i źli faceci? Tacy, którzy zawsze kłamią i tacy, którzy nie kłamią nigdy? Czy są dobre rządy i złe rządy? Nie, są tylko złe rządy i rządy jeszcze gorsze.
Na tym polega problem z piciem. Gdy wydarzy się coś złego, pijesz, żeby zapomnieć. Kiedy zdarzy się coś dobrego, pijesz, żeby to uczcić. A jeśli nie wydarzy się nic szczególnego, pijesz po to, żeby coś się działo. Często najlepsze chwile w życiu to te, kiedy nic nie robisz, tylko zastanawiasz się nad swoim istnieniem, kontemplujesz różne sprawy. Wolna dusza to rzadkość, ale będziesz wiedzieć, kiedy ją spotkasz. Głównie dlatego, że poczujesz się dobrze, bardzo dobrze, kiedy będziesz blisko niej. Odnoszę wrażenie, że ludzie, którzy nie myślą zbyt wiele, wyglądają młodziej. Niestety, wielu cholernych głupców cieszy się uznaniem, bo myślą podobnie jak ogół. Nigdy nie wybaczyłem dziewczynom, że wsiadały do tych kremowych coupé z roześmianymi chłopcami. Oczywiście one nie mogły nic na to poradzić, to było od nich silniejsze, a jednak człowiek sobie zawsze myśli. A może jednak? Ale nie, nie było miejsca na żadne może jednak. Bogactwo oznaczało zwycięstwo, a zwycięstwo było jedyną rzeczywistością. Która dziewczyna chciałaby być z pomywaczem? Każdy facet musi zdać sobie sprawę, że to wszystko może zniknąć w jednej chwili. Kot, kobieta, praca, przednia opona, łóżko, ściany, pokój, wszystkie rzeczy najpotrzebniejsze do życia, łącznie z miłością, spoczywają na fundamentach z piasku. Powiem szczerze, byłem przerażony życiem, tym wszystkim, co człowiek zmuszony jest robić, tylko po to, by mieć na jakąś strawę, kąt i odzienie. Facet potrzebuje wielu kobiet tylko wtedy, kiedy żadna z nich nie jest nic warta. Można utracić tożsamość, pieprząc się na prawo i lewo. Ludzie uciekają przed deszczem, a potem siedzą w wannach pełnych wody. Nie ma nic gorszego niż skończyć dobry stolec i sięgnąć po papier, a tam pustka. Nawet najgorszy człowiek na świecie zasługuje na to, by wytrzeć sobie tyłek. Zły gust tworzy znacznie więcej milionerów niż dobry. Praca od dziewiątej do piątej to jedna z największych tragedii, jakie spotkały ludzkość.
Jeśli zamierzasz spróbować, idź na całość. W przeciwnym razie nawet nie zaczynaj. Może to oznaczać utratę dziewczyn, żon, krewnych, a może nawet rozumu. Może to oznaczać, że przez trzy lub cztery dni nie będziesz miał co jeść. Może to oznaczać marznięcie na ławce w parku. Może to oznaczać więzienie. Może to oznaczać szyderstwa, izolację. Izolacja to dar. Wszystko inne to test twojej wytrzymałości, tego jak bardzo naprawdę chcesz to robić. I zrobisz to, pomimo odrzucenia i najgorszych przeciwności losu. I będzie to lepsze niż cokolwiek innego, co możesz sobie wyobrazić. Jeśli zamierzasz spróbować, idź na całość. Nie ma innego uczucia jak to. Będziesz sam z bogami, a noce będą płonąć ogniem. Przejedziesz przez życie prosto do doskonałego śmiechu. To jedyna dobra walka, jaka istnieje. Ludzie są dziwni. Ciągle wściekają się o błahe rzeczy, ale przy wielkiej sprawie, jak całkowite zmarnowanie swojego życia, ledwo to zauważają. Zaczynasz ratować świat, ratując jednego człowieka naraz. Cała reszta to wielkie romantyczne idee albo polityka. Strzeż się tych, którzy stale szukają tłumów. Sami nic nie znaczą. Dlaczego za każdym razem, gdy widziałeś kobietę taką jak ta, byłeś z inną kobietą? Ale jeśli skłamiesz mężczyźnie o jego talencie, tylko dlatego, że siedzi naprzeciwko ciebie, to jest to najgorsze kłamstwo ze wszystkich, bo mówisz mu, żeby dalej szedł, żeby kontynuował, co jest najgorszym sposobem, by człowiek bez prawdziwego talentu zmarnował swoje życie, ostatecznie. A jednak wielu ludzi to robi, głównie przyjaciele i krewni. Jeśli masz zdolność do miłości, kochaj najpierw siebie. Nikt nie znajduje tej jedynej osoby, ale wszyscy szukają, czołgając się do i z różnych łóżek. Zawsze jest jedna kobieta, która ratuje cię przed inną. Brzydzą mnie, w jaki sposób czekają na śmierć z taką samą pasją, jak na światło zmieniające się na zielone.
Posiadanie wielu kotów jest dobre. Jeśli jest ci źle, patrzysz na koty i czujesz się lepiej, bo one wiedzą, że wszystko jest takie, jakie jest. Nie musisz się niczym denerwować. I one o tym wiedzą. Są wybawicielami. Im więcej masz kotów, tym dłużej będziesz żył. Jeśli będziesz mieć sto kotów, będziesz żył dziesięć razy dłużej, niż gdybyś miał dziesięć. Któregoś dnia się o tym dowiemy i ludzie będą mieli tysiące kotów. Miłość to forma uprzedzenia. Kochasz to, czego potrzebujesz, kochasz to, co poprawia ci samopoczucie. Kochasz to, co jest wygodne. Jak możesz twierdzić, że kochasz jednego człowieka, skoro na świecie jest dziesięć tysięcy ludzi, których kochałabyś bardziej, gdybyś ich kiedyś poznała? Ale nigdy ich nie poznasz. Każdy się musi jakoś dostosować, znaleźć formę i się w niej zmieścić. Lekarz, prawnik, żołnierz, obojętne. Kiedy już się wciśniesz w formę, musisz zasuwać. Zauważyłem, że na obu krańcach drabiny społecznej, wśród bogaczy i zupełnych nędzarzy, szaleńcy często mogą się swobodnie poruszać. Szaleństwo to rzecz względna. Kto ustala normę? Zawsze znajdzie się ktoś, kto zepsuje ci dzień, a czasem całe życie. Niektórzy ludzie trafiają na ziemię nie po to, aby żyć, lecz aby umierać. Nie hoduj w sobie więcej, niż możesz połknąć. Miłości, uniesień czy nienawiści. Na pewno przynajmniej raz w życiu zdarzyło się wam siedzieć w pokoju pełnym ludzi, dzięki którym znów czuliście się wspaniale. Przez samo to, że tam byliście, że na nich patrzyliście i ich słuchaliście. To była jedna z tych magicznych chwil. Życie ludzi nie różni się aż tak bardzo, chociaż jesteśmy skłonni wierzyć w swoją niepowtarzalność. Znaleźć właściwą równowagę między samotnością a tłumem to jest sztuka. Jak człowiek czuje, że ma duszę na wyczerpaniu, to znaczy, że jeszcze ma duszę. Ludzie zwykle lepiej prezentują się w listach niż w rzeczywistości. Pod tym względem bardzo przypominają poetów. Słowa mają moc. Subskrybuj nasz kanał, korzystaj z mocy słów, zmieniaj swoje życie. Który cytat podobał Ci się najbardziej? Napisz w komentarzu. A teraz zdecyduj, kogo chcesz oglądać dalej. Paulo Coelho czy Haruki Murakami.